Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że im więcej rozumiesz, tym trudniej ci żyć? Że każdy zachwyt nad światem znika w cieniu analizy, że każda emocja staje się tylko obiektem obserwacji? Nie chodzi o smutek, chodzi o świadomość, tę, która potrafi rozebrać wszystko na części, aż nie zostanie nic, w co można wierzyć. Ludzie podziwiają inteligencję, widzą w niej dar, przewagę, szansę, ale nie widzą, że bywa też przekleństwem, bo inteligentny umysł nie potrafi już odpocząć w iluzji. Nie umie wierzyć bez dowodu. Nie potrafi kochać bez zrozumienia. W tym odcinku odkryjesz, dlaczego najbardziej świadomi ludzie są często najbardziej zagubieni. Dlaczego rozum, który miał dać wolność, staje się klatką. I dlaczego to właśnie przenikliwy umysł najczęściej sabotuje własne szczęście. Rozdział pierwszy. Diagnoza. Iluzja świadomości. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że inteligencja powinna pomagać w życiu. Ułatwia zrozumienie, daje perspektywę, uczy dystansu. Ale im większa zdolność myślenia, tym głębsza przepaść między światem idei a światem doświadczenia. Przeciętny człowiek może wierzyć, że wszystko będzie dobrze. Inteligentny człowiek widzi milion powodów, dla których nie będzie. Zna mechanizmy, procesy, zależności. Widzi chaos, którego inni nie zauważają i czuje ciężar tego widzenia. Taki człowiek nie potrafi już po prostu żyć. Zamiast czuć, analizuje. Zamiast ufać, przewiduje. Zamiast być, próbuje zrozumieć sens samego bycia. To paradoks. Umysł, który powinien prowadzić do mądrości, zaczyna sabotować prostotę, bo im więcej wiesz, tym trudniej pozwolić światu być takim, jaki jest. Wiedza nie daje spokoju, daje kontrolę, a kontrola niszczy spontaniczność. Z zewnątrz tacy ludzie wydają się spokojni, opanowani, zdystansowani. W środku jednak toczą wojnę między pragnieniem sensu a świadomością jego braku. To wojna, której nie da się wygrać, bo im głębiej patrzysz, tym bardziej wszystko się rozpada. Jak pisał Nietzsche, kiedy długo spoglądasz w otchłań, otchłań zaczyna spoglądać w ciebie. Świadomość, która miała być światłem, staje się źródłem cienia. Inteligencja zaczyna się obracać przeciwko samemu sobie, tworząc pętlę, z której trudno uciec. Rozdział drugi. Analiza. Inteligencja to zdolność dostrzegania złożoności, ale im głębiej widzisz, tym mniej możesz udawać, że świat jest prosty. A to właśnie prostota jest warunkiem spokoju. Zwykły człowiek reaguje, inteligentny analizuje, zanim zareaguje, zanim coś poczuje, już to ocenia. Zanim coś przeżyje, już wie, jakie to ma znaczenie. W efekcie nie czuje naprawdę nic.
Etap pierwszy. Mechanizm nadświadomości. Carl Jung pisał, że świadomość jest cierpieniem, bo to, co widzisz, nie może być już zapomniane. Świadomość odbiera niewinność, odbiera możliwość śnienia na jawie. Inteligentny człowiek żyje w ciągłej obserwacji samego siebie. Widzi własne mechanizmy obronne, swoje ego, swoje kłamstwa. Nie może się w nich ukryć. To jak patrzenie w lustro, które nigdy nie gaśnie. I choć inni toną w iluzjach, on widzi dno, nagie, bezlitosne, zimne. Widzi, że każda emocja to chemia, że każda miłość ma w sobie cień egoizmu, że każda prawda jest względna, a mimo to musi żyć dalej. Etap drugi. Biologiczna pułapka myślenia. Umysł myślący to twór ewolucji, nie duchowości. Został stworzony, by przetrwać, nie by być szczęśliwy. Analiza, krytycyzm, wątpliwość to strategie obronne gatunku, nie drogi do spokoju. Ludzki mózg jest jak radar, szuka zagrożeń, nie piękna. Im bardziej inteligentny, tym lepiej je dostrzega, a więc im wyższa inteligencja, tym silniejsza świadomość niepokoju. To, co dla przeciętnego człowieka jest tłem, dla ciebie jest krzykiem. Każda sprzeczność świata staje się osobistym bólem. Każda niesprawiedliwość raną. Każdy absurd dowodem na bezsens istnienia. Nietzsche mówił, że poznanie jest śmiertelnym ciosem dla wiary, a bez wiary w coś, w kogokolwiek, w sens, człowiek staje się pusty. Etap trzeci. Społeczna samotność świadomości. Inteligentny człowiek nie może już uczestniczyć w grach, które tworzą większość ludzi. Nie potrafi udawać, że plotki, status, pozory mają znaczenie. Nie potrafi być częścią tłumu, który wierzy w to, co wygodne, a to czyni go obcym. Nie dlatego, że inni go odrzucają, ale dlatego, że sam już nie potrafi przynależeć. To samotność nie z braku ludzi, ale z nadmiaru widzenia. Camus nazwał to absurdem świadomości. Sytuacją, w której człowiek widzi bezsens wszystkiego, a mimo to musi żyć dalej. Nie może już wierzyć, ale nie może też przestać istnieć. To egzystencjalne rozdarcie. Życie w świecie, który przestał mieć znaczenie, lecz którego nie można porzucić. Etap czwarty. Filozoficzny cień inteligencji. Schopenhauer pisał, że im większy umysł, tym większa zdolność cierpienia, bo cierpienie rodzi się ze świadomości kontrastu między tym, co jest, a tym, co mogłoby być. Im głębiej widzisz, tym więcej widzisz braku. Inteligentny człowiek potrafi sobie wyobrazić lepszy świat, ale żyje w tym, który istnieje. To rozdźwięk nie do zniesienia. Dlatego inteligencja często prowadzi do cynizmu, ironii, dystansu, nie z pogardy, ale z bólu, bo łatwiej śmiać się z bezsensu, niż naprawdę go czuć.
Etap piąty. Duchowość jako iluzja rozumu. Inteligentny człowiek, widząc bezsens świata, często zwraca się ku duchowości, ale jego umysł nie pozwala mu uwierzyć w nic bez dowodu. I tak duchowość staje się nową formą racjonalizacji, a nie przemiany. Szukasz Boga, ale analizujesz go jak teorię. Medytujesz, ale obserwujesz własną medytację. Cisza, która miała przynieść ukojenie, staje się laboratorium myśli. Ego inteligentnego człowieka jest wyjątkowo sprytne. Zamiast zniknąć, przebiera się w szaty świadomego, oświeconego, przebudzonego, ale w rzeczywistości to ta sama potrzeba kontroli, tylko ubrana w nowy język. Jak pisał Alan Watts, człowiek, który próbuje się przebudzić, robi to ciągle z pozycji ego i dlatego nigdy nie zasypia naprawdę. To duchowe błędne koło. Rozum udaje duszę, a dusza gra rozum. Etap szósty. Lęk przed utratą sensu. Sartre twierdził, że świadomość to nicość, która patrzy na bycie. Im bardziej inteligentny umysł, tym bardziej zdaje sobie sprawę, że wszystko, co istnieje, nie ma w sobie sensu, dopóki człowiek go nie nada. Ale nadawanie sensu wymaga wiary, a wiara wymaga zapomnienia, że to tylko konstrukcja. Inteligentny człowiek wie, że sam wymyśla znaczenie. Wie, że moralność, miłość, cel to tylko narracje, nie prawa natury, więc nawet gdy tworzy sens, czuje jego sztuczność. To jak budowanie domu z papieru, wiedząc, że spłonie w pierwszym ogniu absurdu. Ten stan prowadzi do chronicznego zmęczenia istnieniem, nie fizycznego, ontologicznego. Zmęczenia samym faktem, że trzeba być kimś, działać, myśleć, utrzymywać kształt w świecie, który nie ma kształtu. Etap siódmy. Ucieczka w hiperświadomość. Niektórzy próbują znaleźć ukojenie w analizie samej analizy, czyli w kolejnym poziomie świadomości, w obserwowaniu obserwatora. To droga w nieskończoność, spirala introspekcji bez końca. Z zewnątrz wygląda jak głęboka samoświadomość. W rzeczywistości to mechanizm obronny przed bólem istnienia. Zamiast czuć, rozumiesz. Zamiast żyć, analizujesz życie. Lao Tse powiedział, im więcej wiesz, tym mniej rozumiesz, bo prawdziwe zrozumienie nie przychodzi przez myślenie, lecz przez bycie. A inteligentny człowiek zapomniał, jak się po prostu jest. Etap ósmy. Złudzenie kontroli.
Cała inteligencja sprowadza się do jednego – potrzeby przewidywania. Umysł boi się chaosu, więc tworzy systemy, logikę, porządek. Ale życie nie podlega logice, więc każda próba jego kontroli kończy się rozczarowaniem. Seneka mówił, że człowiek cierpi bardziej z wyobraźni niż z rzeczywistości. Im większy umysł, tym potężniejsza wyobraźnia, a więc tym większe cierpienie. Inteligencja nie chroni przed lękiem, ona go potęguje, bo widzi nie tylko to, co jest, ale wszystko, co mogłoby pójść źle. Umysł, który widzi zbyt wiele, staje się więźniem własnej świadomości. Rozdział trzeci. Przebudzenie. Największy paradoks inteligencji polega na tym, że prowadzi do świadomości, która nie potrafi już znaleźć ukojenia. Ale to nie świadomość jest problemem. Problemem jest to, że chcesz z nią coś zrobić, chcesz ją ujarzmić, zrozumieć, nadać sens temu, co nie ma sensu. A to właśnie ten wysiłek tworzy cierpienie. Szczęście nie jest efektem myślenia, jest efektem zapomnienia, że trzeba cokolwiek rozumieć. A inteligentny człowiek zapomniał, jak zapominać. Etap pierwszy. Zrozumienie, które nie potrzebuje sensu. W pewnym momencie pojawia się moment pęknięcia, chwila, w której rozum kapituluje. Nie dlatego, że przestał działać, ale dlatego, że zrozumiał własne granice. To nie jest utrata inteligencji, to jej dojrzałość. Sartre nazwał to wolnością świadomości, stanem, w którym człowiek widzi absurd świata, ale nie próbuje go już zlikwidować. Akceptuje go nie dlatego, że jest dobry, ale dlatego, że jest. To moment, w którym myślenie przestaje walczyć z byciem. Nie próbujesz już naprawiać istnienia, po prostu w nim jesteś. Bez analizy, bez sensu, bez potrzeby doskonałości. Wtedy pojawia się coś, czego rozum nie potrafi opisać. Lekkość. Nie wynikająca z niewiedzy, ale z rezygnacji z kontroli. To nie naiwność, to mądrość, która przestała się bronić. Etap drugi. Cisza po myśli. Camus pisał, że trzeba sobie wyobrazić Syzyfa szczęśliwego, bo nawet jeśli świat nie ma sensu, można go nie potrzebować, by żyć. Można znaleźć spokój nie w zrozumieniu, ale w zgodzie na to, że nie da się zrozumieć. Cisza nie jest pustką. Cisza to przestrzeń, w której wszystko przestaje wymagać odpowiedzi. Nie musisz już wiedzieć dlaczego. Nie musisz już wiedzieć po co. W tej ciszy inteligencja nie znika. Ona milknie. Zaczyna służyć zamiast dominować. Zamiast analizować życie, staje się jego świadkiem. Etap trzeci. Prawda, której inteligentni ludzie się boją.
Prawdziwa mądrość nie rodzi się z poznania, ale z kapitulacji. Nie z pytań, ale z ciszy po pytaniach. Bo wszystko, co próbujesz zrozumieć, staje się więzieniem. Jung mówił: nie oświecasz się, wyobrażając sobie światło, ale czyniąc świadomym swój cień. A cieniem inteligencji jest jej pycha. Przekonanie, że wszystko da się pojąć. Przebudzenie zaczyna się wtedy, gdy nawet to przekonanie zostaje porzucone. To moment, w którym rozum schodzi z piedestału, a świadomość staje się współczuciem wobec siebie, wobec świata, wobec losu. Nie musisz już być mądry, nie musisz już rozumieć. Możesz po prostu być, bez walki. Etap czwarty, powrót do prostoty. Wtedy świat nie staje się łatwiejszy, ale staje się prawdziwszy. I w tej prawdzie jest spokój. Nie emocjonalny, lecz ontologiczny. Nie musisz już szukać sensu w miłości, bo sama miłość staje się sensem. Nie musisz już rozumieć szczęścia, bo ono pojawia się, gdy przestajesz je analizować. To nie ignorancja, to wolność. Nie, człowiek naprawdę inteligentny nie potrzebuje już udowadniać, że wie, bo wie, że nie wie i to wystarczy. Etap piąty. Kiedy rozum staje się narzędziem, nie panem. Inteligencja nie musi być przekleństwem. Staje się nim tylko wtedy, gdy próbujesz nią kontrolować to, czego kontrolować się nie da. Życie, emocje, śmierć nie podlegają logice, a więc próbując je uporządkować, zamieniasz się w więźnia własnego intelektu. Ale gdy pozwalasz rozumowi być tym, czym jest, narzędziem, wtedy zaczynasz widzieć jego właściwe miejsce. Rozum nie jest Bogiem, jest latarką, nie słońcem. Oświetla fragment, ale nigdy całość. To wystarczy, by iść, nie trzeba widzieć wszystkiego. Kiedy przestajesz wymagać od myśli absolutu, pojawia się coś subtelnego. Wdzięczność. Nie za odpowiedzi, ale za sam fakt, że możesz pytać. Nie za zrozumienie, ale za istnienie. Etap szósty. Od poznania do obecności. Fromm pisał, że człowiek współczesny myśli o życiu zamiast je przeżywać. To sedno inteligentnego cierpienia, świadomość oderwana od ciała, od zmysłów, od prostoty. Ale gdy wracasz do ciała, do oddechu, dotyku, smaku, rozum przestaje dominować. Zaczyna współpracować z doświadczeniem. To jest integracja, duchowa i psychologiczna dojrzałość. Świadomość bez ciała jest pustką. Ciało bez świadomości instynktem. Tylko razem mogą tworzyć pełnię. Epiktet mówił, że człowiek cierpi nie przez rzeczy, ale przez swoje myśli o nich. Inteligencja, która uczy się milczeć, przestaje tworzyć niepotrzebne znaczenia. Pozwala rzeczom być takim, jakie są. Etap siódmy. Pokora rozumu.
Największa mądrość to uznać, że nie będziesz nigdy w pełni mądry, że każda prawda, którą odkryjesz, umrze jutro wraz z nowym spojrzeniem, że umysł nie jest kompasem do wieczności, tylko narzędziem chwilowego orientowania się w chaosie. Pokora to nie rezygnacja z myślenia, to rezygnacja z potrzeby bycia nieomylnym, to przyjęcie, że nawet twoje najbardziej genialne wnioski są tylko formami przejściowymi w oceanie niewiedzy. W tym jest spokój, bo nic nie trzeba już udowadniać. Nie musisz być lepszy, mądrzejszy, głębszy. Wystarczy, że jesteś świadomy. Etap ósmy. Inteligencja jako współczucie. Kiedy umysł się uspokaja, rodzi się coś, co Schopenhauer nazywał czystym spojrzeniem. To nie intelekt, to współczucie. Widzisz innych ludzi, ich zmagania, ich niewiedzę i nie oceniasz, bo rozumiesz, że każdy działa według swojego poziomu świadomości. To koniec pychy poznania i początek empatii, bo naprawdę inteligentny człowiek nie szuka już przewagi. Szukasz zrozumienia, ale nie umysłem, tylko sercem. Etap dziewiąty. Nowe znaczenie szczęścia. Szczęście przestaje być celem, staje się skutkiem, naturalnym efektem wewnętrznej zgody. Nie na świat, nie na ludzi, ale na samego siebie. Nie jest euforią, tylko spokojem. Nie jest ekscytacją, tylko klarownością. Nie jest posiadaniem, tylko byciem. To stan, w którym możesz powiedzieć: nie wiem, po co tu jestem, ale to dobrze. Bo to, co niepojęte, przestaje przerażać. Zaczyna fascynować. Zakończenie, filozoficzna refleksja. Widzisz, prawdziwa inteligencja nie polega na tym, że rozumiesz więcej niż inni. Polega na tym, że w końcu przestajesz potrzebować rozumienia, by czuć się żywym. Świadomość, która kiedyś była źródłem cierpienia, może stać się źródłem pokoju. Nie przez zapomnienie, ale przez zgodę. Nie przez tłumienie myśli, ale przez to, że pozwalasz im przychodzić i odchodzić, jak chmurom na niebie. Nie musisz już wiedzieć, co będzie dalej. Nie musisz mieć racji, nie musisz nic udowadniać. Jesteś i to wystarczy. Z czasem zauważysz, że szczęście nie jest czymś, co można zrozumieć. To nie jest równanie, które trzeba rozwiązać. To bardziej jak oddech, nie wymaga wysiłku, tylko zgody, by się wydarzył. Kiedy zrozumiesz to naprawdę, zniknie napięcie, które towarzyszyło każdej analizie. Nie będziesz już szukać sensu w książkach, w ideach, w innych ludziach, bo odkryjesz, że sens jest w tobie, nie jako słowo, ale jako obecność. To moment, w którym rozum staje się cichy, a świadomość spokojna. Nie dlatego, że świat się zmienił, ale dlatego, że przestałeś go poprawiać. To nie jest koniec myślenia. To początek bycia. Jeśli dotarłeś do tego miejsca, to znaczy, że należysz do nielicznych. Tych, którzy nie uciekają od siebie, tylko mają odwagę patrzeć. Głęboko, bez ucieczki. Widzę, że chcesz zrozumieć, a to znaczy, że już jesteś na drodze rozumu. Nie dlatego, że wszystko wiesz, ale dlatego, że wiesz, jak niewiele trzeba, by być prawdziwym.
Dziękuję, że tu jesteś. Twoja obecność ma znaczenie, bo każde takie spotkanie tworzy przestrzeń, w której świadomość może się rozwijać. Jeśli ten odcinek coś w tobie poruszył, zostaw po sobie ślad. Nie po to, by nas było więcej, ale by ta droga miała sens dla tych, którzy też chcą widzieć głębiej. Subskrybuj, jeśli czujesz, że chcesz wracać do tej ciszy, bo ta podróż dopiero się zaczyna.